Harley Davidson 42 WLD i jego brat bliźniak 42 WLA. O co w nich chodziło i dlaczego powiedziałem, że są to legendy amerykańskiej motoryzacji? Drodzy Państwo, przede wszystkim dlatego, że model 42 WLA służył armii amerykańskiej podczas II wojny światowej. Wypełnił on zapotrzebowanie 80% na motocykle właśnie w tejże armii. Ciekawostką jest, że po II wojnie światowej on w Polsce rozpoczął nam ruch harley'owski, gdyż dostaliśmy w ramach rekompensaty wojennej, nie dostaliśmy planu Marshalla, ale dostaliśmy rekompensatę w postaci używanych byłych wojskowych motocykli 42 WLA i to najprawdopodobniej właśnie o tym motocyklu Rysiek śpiewał Harley Movie. Co trzeba powiedzieć? Ten motocykl, drodzy Państwo, potrafił wykręcić prędkość 105 km na godzinę, co już nie było wtedy niczym imponującym. W każdym razie przedstawiony był i miał być w swoich założeniach motocyklem kowbojskim. Miał on przypominać konia, a dosiadający go motocyklista miał być kowbojem. Mamy tutaj, drodzy Państwo, kowbojskie sakwy po lewej i po prawej stronie. Nadal kowbojskie siodło. Motocykl stał się nieprawdopodobnie popularny właśnie w latach 40. XX wieku. W latach 50. XX wieku wyglądało to już troszkę gorzej z racji na to, że Amerykanie wtedy przerzucili się na o wiele tańsze i lepsze, wydaje mi się, motocykle. Przepraszam, przerzucili się na tańsze motocykle brytyjskie, między innymi Triumpha, albo po prostu na samochody Forda, które wtedy już dość mocno jaśniały. Harley musiał coś zrobić, musiał się dostosować do wymagań ówczesnego konsumenta i co zrobił? Drodzy Państwo, odchudził motocykl i nadał mu o wiele bardziej sportowy charakter i tego odzwierciedlenie widzimy w Harley'u Davidsonie Sportsterze, który już, drodzy Państwo, jest motocyklem, którym śmiało można powiedzieć, że jest to motocykl drugiej połowy XX wieku, taki jaki kojarzymy po dziś dzień. Co my tu, drodzy Państwo, mamy? Mamy już profesjonalne amortyzatory z przodu i z tyłu, mamy pełne omanetkowanie, ale przede wszystkim różnicę mamy w prędkości. Drodzy Państwo, ten motocykl potrafił wyciągnąć 170 km na godzinę, był niesamowicie wręcz dosportowiony. Na bazie tego modelu powstawały nam kolejne sportowe odgałęzienia Harley'a Davidsona, jak chociażby Harley Davidson Sportster X1000. Nasz model pochodzi z roku 1968, natomiast sam Sportster powstał już w roku 1956, czyli praktycznie 10 lat wstecz i wtedy, kiedy wychodził na rynek, był, drodzy Państwo, absolutną rewolucją motoryzacyjną. Na bazie tego modelu powstało wiele późniejszych doskonałych motocykli. Co my tu jeszcze mamy w tym modelu, o czym nie powiedziałem, a powinienem powiedzieć? Drodzy Państwo, miejsce dla pasażera. Nareszcie możemy przewozić dwie osoby na motocyklu. Jak się Państwo spojrzą wcześniej, nigdzie czegoś takiego nie zauważymy. Na tej sali, drodzy Państwo, tutaj by wypadało jeszcze powiedzieć o naszym